Od tysiącleżnych reliktów po zaskakujące ukryte skarby, podstawa, którą wkraczamy na tajemnice, które pozostały pochowane przez wieki. Każde wykopaliska ujawnia nam fragmenty historii, które podważają czas i zbliżają nas do zapomnianych cywilizacji. Dzisiaj zanurzamy się w niesamowitym świecie podziemnych odkryć, w którym przeszłość ożywa z każdym nieoczekiwanym odkryciem. Towarzysz nam podczas tej podróży pod ziemią i odkryj, co historia wciąż musi ujawnić. Numer jeden. Zaginięty skarb Forrest Fenn. W dwa tysiące dziesiątym roku Forrest Fenn, bogaty kolekcjoner sztuki, zapalił iskrę przygody w tysiącach łowców skarbów, ujawniając, że ukrył skrzynię pełną złota i cennych artefaktów w jakimś zakątku gór Nowego Meksyku. Jego wyzwanie – znajdź to poprzez ukryte wskazówki w wierszu. Przez prawie dekadę odkrywcy na całym świecie podążali za enigmatycznymi wskazówkami, zwiedzając niegościnną ziemię w poszukiwaniu legendarnego skarbu. Emocje, zagadki i tajemnica wydawały się nie mieć końca, aż do dwa tysiące dziewiętnastego roku, w końcu klatka piersiowa wyszła na jaw. Odkrycie nastąpiło w odległej górzystej strefie w pobliżu przejścia Czerwonej Góry w Colorado. Przez tygodnie gruba warstwa śniegu utrzymywała ukrytą lokalizację, dopóki Danny Burf Dunk, kierowca chipów, nie dokonał nieoczekiwanego odkrycia podczas usuwania drogi. Pomiędzy śniegiem a gruzem wyłoniła się klatka piersiowa z napisem, który sprawił, że jego serce biło szybciej: Skarb Fenn. Otwierając go, treść była tak zaskakująca, jak nieoczekiwane, rzadkie edycje książek, kultowe albumy muzyczne i, najbardziej szokujące, manuskrypt podpisany przez samego Forresta Fenna, starannie zapisany pod płytą C D Neila Diamonda. Ta klatka piersiowa bardziej niż zbiór cennych przedmiotów reprezentowała ducha poszukiwań, historię legendy i dziedzictwo człowieka, który zakwestionował poszukiwaczy przygód na całym świecie, aby podążać jego szlakiem. Dzisiaj tajemnica skarbów Fenna wciąż urzeka tych, którzy marzą o emocjach wielkich poszukiwań. Numer dwa. Tajemnicza kamienna maska neolitu. Dziewięć tysięcy lat temu mieszkańcy ziemi w pobliżu góry Hibren i góry Judei zaczęli zmieniać swój styl życia, przechodząc z nomadyzmu na budowę osad i uprawy ziemi. Wśród jego dzieł powstała maska kamienna, której cel pozostaje tajemnicą. Archeolodzy uważają, że można to powiązać z własnością gruntów, ponieważ zakopanie przedmiotów jako oznaka posiadania było wówczas powszechną praktyką, chociaż w tym celu maski rzadko były używane. Maski tego typu są niezwykle rzadkie, jest to jeden z zaledwie piętnastu na świecie, który został potwierdzony jako należący do epoki neolitycznej. Niektórzy eksperci uważają, że mogliby zostać uformowani z oblicza zmarłego w związku z rytuałami kultu przodków, bardzo zakorzenioną praktyką w regionie w tym okresie. Pomimo swojej wagi wszystko wskazuje, że zostało zaprojektowane do użycia podczas ceremonii. Małe dziury po bokach sugerują, że lina trzymała ją na twarzy tego, który ją nosił.
Niewątpliwie noszenie go musiało być trochę wygodne. Numer trzy. Tajemnicze ukryte tunele pod domami. Jest coś nieodpartego w pomyśle o odkryciu ukrytych przestrzeni pod naszymi stopami. Dla Freddiego Goodalla przygoda rozpoczęła się, gdy zauważył niezwykłe drzwi w swojej bibliotece, które z czasem zniknęły. Jego ciekawość doprowadziła go do zbadania, a to, co znalazł, było zaskakujące. Za półką odkrył ukryty aparat i, badając dokładniej, wpadł na obszerną sieć podziemnych tuneli. Uważa się, że te fragmenty były używane w przeszłości przez słudzy, pozwalając im poruszać się przez rezydencję bez bycia widzianym. W innym przypadku para w Illinois dokonała podobnego odkrycia w swoim domu. Podczas renowacji znaleźli ukryte wejście pod chodnikiem, które przez ponad sto lat prowadziło ich do nienaruszonej podziemnej komnaty. Wewnątrz odkryli stary łuk i dużo ziemi bez dotykania. Szacuje się, że tunel pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, chociaż jego pierwotny cel pozostaje zagadką. Niezależnie od tego, czy jest to przemyt, trasy ucieczki, czy inne nieznane cele, te ukryte przestrzenie oferują nam spojrzenie na historię. Przypominają nam, że pod naszymi domami mogą czekać na odkrycie przesłych tajemnic. Każde nowe odkrycie jest jak kapsułka czasowa, ujawniając fragmenty przesłych żyć i sposobu, w jaki ludzie żyli, pracowali, a nawet szukali schronienia. Z każdym odkryciem pojawia się nowa historia, dodając kolejną warstwę tajemnicy do tego, co naszym zdaniem wiemy o naszych własnych domach. Numer cztery. Niesamowity skarb złotych monet. W lutym dwa tysiące trzynastego roku para z północnej Kalifornii przeżyła chwilę godną historii przygodowej, idąc do swojego psa. Nie wyobrażając sobie tego, natknęli się na niezwykłe odkrycie, ukryty skarb podziemny złożony z rzadkich złotych monet, z szacunkową wartością dziesięciu milionów dolarów. tysiąc czterysta dwadzieścia siedem monet, wydobytych w latach osiemnaście czterdzieści siedem do osiemnaście dziewięćdziesiąt cztery, były w nienagannym stanie. Niektóre były tak wyjątkowe, że ich indywidualna cena może osiągnąć prawie milion dolarów. Takie odkrycie jest marzeniem każdego dziecka i celu wielu łowców skarbów. Eksperci uważają, że ten skarb został pochowany podczas złotej gorączki w Kalifornii jako sposób ochrony bogactwa, ale z czasem został zapomniany. David Hall z Professional Co. Classification Service zweryfikował jej autentyczność i skatalogował ją jako jedno z największych wyników tego typu w historii U S A. Para, która postanowiła pozostać w anonimowości, znalazła monety w ośmiu puszkach rozmieszczonych na ścieżce, którą podróżowali niezliczoną ilość razy.
Ich plany obejmują najwięcej sprzedaży za pośrednictwem Amazon, oszczędzanie niektórych jako pamięci i przydzielanie części zysków na długi i wspieranie lokalnych korzystnych organizacji. Numer pięć. Jaskinia Kryształów Naica. W dwutysięcznym roku, głęboko w górach w pobliżu małego miasteczka Naica w Meksyku, górnicy byli rutynową misją odkrywania nowych depozytów mineralnych. Jednak to, co odkryli tego dnia, było całkowicie nieoczekiwane. Gdy wykopali głębiej, weszli do niezwykłej jaskini. Ta rozległa jaskinia w kształcie podkowy była pełna ogromnych kryształów gipsowych, które wydawały się bez końca rozciągały się we wszystkich kierunkach. Niektórzy mierzyli ponad dwadzieścia pięć stóp, przypominając gigantyczne słupki telefoniczne, które stały ze ścian, podłóg i dachów, tworząc surrealistyczną i niesamowitą scenę. Kryształy te powstały w ekstremalnym ogniu, gdy komora była pełna wody, której temperatura przekroczyła pięćdziesiąt stopni. Jaskinia, znana później jako Jaskinia Kryształów, została pochowana pod górą bogatą w ołów, cynk i srebro. Jego odkrycie przyciągnęło uwagę naukowców i badaczy na całym świecie. Był nie tylko niesamowicie piękny, ale także prezentował unikalne tajemnice naukowe. Gdy naukowcy badali dokładniej, pojawiły się wskazówki, że wciąż były ukryte kamery. Ale przyszłe badanie jaskini podniosło wyzwanie. Kryształy były tak delikatne, że dodatkowe wykopaliska narodziły ryzyko ich uszkodzenia. Ponadto dostęp do jaskini zależał od działania pomp wodnych kopalni. Kiedy wydobycie ustało w dwa tysiące piętnastym roku, jaskinia znów zaczęła zalewać, a naukowcy postanowili pozostawić kryształy nienaruszone. Ta decyzja zapewniła przetrwanie tego niesamowitego cudownego cudu, ukrytego w głębi ziemi, gdzie nadal jest cudem zachowanym pod powierzchnią, aby podziwiać je przyszłe pokolenia. Numer sześć. Dom stulecia, który ukrył whisky prohibicji. Podczas odnowienia historycznego domu ponad stulecia w Ames w Nowym Jorku Nick Drummond i Patrick Bakker dokonali nieoczekiwanego odkrycia, które przetransportowało ich do przeszłości. Podczas gdy zdemontowali część struktury, odkryli ukryty zapas sześćdziesięciu sześciu butelek whisky epoki prohibicji, rzekomo związany ze starym przemytnikiem. Nick, projektant i pasjonat tej historii, zauważył coś dziwnego podczas usuwania gniazda w holu. Pakiet spadł ze ściany, odsłaniając butelki owinięte jedwabnym papierem i słomy. Kontynuując eksplorację, znaleźli więcej B L ukrytych pod ziemią, odsłaniając tajną przeszłość domu. Butelki, oznaczone jako stary przemytnik, były częścią spuścizny pozostawionego przez pierwszego właściciela nieruchomości, tajemniczego hrabiego Adolfa Hoffnera, którego życie zostało owinięte w skandale. Odkrycie szybko zwróciło uwagę tysięcy ludzi w sieciach społecznościowych, w których Nick udostępnił szczegóły historii.
Teraz para planuje zatrzymać puste butelki, takie jak pamięć, i sprzedać te, które nadal zawierają whisky, której wartość szacuje się na około tysiąc dolarów każda. Numer siedem. Wrak statku pod piaskiem plaży. Piaski czasu zachowują wiele tajemnic, a czasem sama natura ujawnia je w nieoczekiwany sposób. Jedno z tych odkryć miało miejsce niedawno, gdy szczątki statku, pochowane przez długi czas, zostały odsłonięte na plaży na Florydzie po potężnym przejściu huraganu Nicole. Burza poruszyła wystarczającą ilość piasku, aby odsłonić dużą i tajemniczą strukturę pod powierzchnią. To dziwne odkrycie, o długości około dwudziestu stóp, miało wszystkie cechy starego statku. Eksperci szybko zidentyfikowali go jako część łodzi, prawdopodobnie rufy lub boku statku. W miarę rozpowszechnienia wiadomości zespół archeologów i historyków zaczął badać swoją tożsamość i miejsce w historii. Proces wykopu był delikatny. Usunięcie szczątków wzbudziło ryzyko spowodowania nieodwracalnych szkód, więc wymagane było staranne planowanie. Ta decyzja stworzyła złożoną równowagę, ujawnianie tajemnic statku, zachowane do przyszłych badań. Odkrycie wywołało wielki entuzjazm wśród ekspertów, którzy zaczęli spekulować na temat ich pochodzenia. Mógł to być ładunek lub statek handlowy utracony przez piractwo, katastrofę, a może tragiczny wypadek na morzu. W miarę postępów wykopalisk każdy odkrył każdy artefakt, a każdy kawałek drewna zbliżył ich do rozwiązania zagadki. To było więcej niż prosty wrak statku. To było spojrzenie na historię morską. Każda warstwa piasku ujawniła historię czekającą na opowiedzenie, a zespół pracował niestrudzenie, wiedząc, że byli częścią rzadkiej podróży, aby odkryć kawałek historii, który był pochowany pod plażą przez długi czas. Numer osiem. Statki pustynne Motenak. Mujnak, niegdyś pomyślne miasto portowe nad brzegiem Morza Aralskiego, jest teraz opuszczony. W latach sześćdziesiątych był domem dla ponad czterdziestu tysięcy osób i służył jako centrum rybackie i handlu. Jednak ze względu na katastrofalną interwencję środowiskową Związku Radzieckiego, Morze Aralowe zaczęło się zmniejszać. Woda była odchylona do nawadniania i przez ponad cztery dekady jej objętość spadła do niesamowitego dziewięćdziesięciu procent. Ekosystem został zdziesiątkowany, a kiedyś dobrze prosperujące miasto stało się miastem duchów. Tragedia Mujnaka jest naznaczona niepokojącym widokiem pozostałości porzuconych statków na pustyni. Te zardzewiałe statki, niegdyś używane do handlu i połowów, są teraz uwięzione od wody, uwięzionej w piasku.
Są to upiorne symbole upadku miasta. To szokujące przypomnienie, w jaki sposób interwencja człowieka może powodować nieodwracalne szkody natury, stanowi potężne ostrzeżenie na przyszłość. Opuszczone statki Wernak są cichym hołdem dla niszczycielskiego wpływu zmian klimatu i niezrównoważonego zarządzania zasobami naturalnymi. Przypominają nam, że wiele regionów zależnych od wody może stawić czoła równie tragicznemu celowi, jeśli globalne ocieplenie i złe zarządzanie nie zostanie rozwiązane. Numer dziewięć. Schronienie antyjądrowe zimnej wojny odkryte na podwórku. W dwa tysiące szesnastym roku John Sims przyjął nieoczekiwaną zaskoczenie, kupując znajomemu dom w centralnym obszarze swojego miasta. Znalazł relikwia zimnej wojny, być może zakopane schronienie antynuklearne gdzieś na jego podwórku. Korzystając z rekordów miasta i detektora metalu, Sims zlokalizował schronisko zbudowane z betonu i kopuły z włókna szklanego. Po zejściu do schroniska znalazł go pustego, bez mebli lub materiałów eksploatacyjnych. Według danych budowlanych schronisko zostało zbudowane przez Whitaker Pools w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, ale jego istnienie było tajemnicą dla poprzedniego właściciela przez ponad pięćdziesiąt lat. Nie zniechęcając się wysokimi temperaturami lata, Sims rozpoczął swoje poszukiwania, aby wykopać podziemne schronienie wkrótce po przeprowadzce. Pomimo wykopania kilku powierzchownych otworów bez początkowego sukcesu, jego wytrwałość w końcu się opłaciła, gdy odkrył wejście do schroniska. Jako kapitan Straży Pożarnej Metro, Sims miał niezbędne doświadczenie, aby poradzić sobie z ostrożnością w tych sytuacjach. Zdjął heavy metalową pokrywkę, ale czekał dzień przed zejściem ze schodów ślimakowych. Dzięki szkoleniu ratunkowym w ograniczonych przestrzeniach skrupulatnie przetestował powietrze w poszukiwaniu pleśni i upewnił się, że miał ścisłe wsparcie w nagłych wypadkach. Sims wyjaśnił, że ze względu na swoją wiedzę na temat ograniczonych przestrzeni podkreślił potrzebę zachowania ostrożności, zauważając, że gdyby pokrywka znów spadła, nie mógłby jej podnieść od dołu. Wewnątrz Sims znalazł skromne schronienie przeciwjądrowe z kopułą z włókna szklanego pełnego gruzu i pozostałości. Zastanawiał się, że spodziewał się, że schronienie będzie podobne do kapsułki czasowej, ukończona zaopatrzeniem obrony cywilnej jako detektory i literatury promieniowania. Jego pierwszym zadaniem było naprawa schodów Karekoul i zasięgnięcie porady inżynierów i wykonawców, jak przywrócić konstrukcję. Simowie rozpoczęli nawet poszukiwania artykułów obrony cywilnej w stylu vintage, takich jak bębny wodne, aby po raz przywrócić schronisko. Planuje spędzić co najmniej jedną noc w schronisku, ciesząc się jego świeżą i stałą temperaturą około siedemdziesięciu stopni.
Według Simsa baseny Whittaker zbudowały kilka podobnych schronisk przeciwłą w Tucson w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, napędzane napięciami kryzysu rakietowego na Kubie. Dla właścicieli zainteresowanych wiedzą, czy mają schronisko przeciwjądrowe na swoim podwórku, Sims sugeruje rozpoczęcie przeglądu rozpowszechniania nieruchomości i konsultacji z lokalnymi władzami w hrabstwie Tucson lub Pimy. Ponadto ostrzegł przed wykopalowaniem bez odpowiednich środków ostrożności, podkreślając możliwe ryzyko eksploracji nieznanych dziur na Ziemi. Odkrycie Sim wywołało wielkie zainteresowanie online, gromadząc setki komentarzy i wizyt. Na razie spędza dni na planowaniu i projektowaniu przyszłości swojego schroniska przeciwjądrowego, wyobrażając sobie, że jest całkowicie odrestaurowany i pełen nostalgicznych pamiątek obrony cywilnej. Numer dziesięć. Tajemniczy zbiornik magmy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zespół naukowców prowadzony przez Carl Tape z University of Alaska Fairbanks badał aktywność sejsmiczną w regionie Denali po trzęsieniu ziemi o wielkości siódmego stycznia w pobliżu Anchorage. Zainstalowali setki sejsmometrów wzdłuż winy Denali, aby uchwycić repliki i zrozumieć cechy sejsmiczne regionu. Podczas analizy znaleźli anomalny punkt, w którym fale sejsmiczne powoli zwalniają. Co to oznacza? Naukowcy uważają, że dane te sugerują istnienie zbiornika magmy około jedenastu kilometrów pod powierzchnią Denali. Denali, najwyższa góra w Ameryce Północnej, znajduje się na subdukcyjnej płytce tektonicznej, stanowi ogólnie związanym z aktywnością wulkaniczną. Jednak w regionie znanym jako wulkaniczna luka Denali nie ma wulkanów na powierzchni. Ta luka rozciąga się od Mount Spurr do gór Wrangell, pokrywając obszar, w którym aktywność wulkaniczna wydaje się tajemniczo zaprzestać pomimo sprzyjających warunków geologicznych. Wygląda na to, że chociaż w okolicy nie ma wulkanów, magmy płoną głęboko pod ziemią. Obecność tego zbiornika magmy kwestionuje istniejące teorie dotyczące aktywności wulkanicznej w regionie. Aby lepiej zrozumieć to zjawisko, naukowcy planują zainstalować więcej instrumentów sejsmicznych bezpośrednio na anomalii. Numer jedenaście. Serendipia Zephyro. W niesamowitym zwrotach wydarzeń pracownicy, którzy wykopali studnię na podwórku rezydencji na Sri Lance, wpadli na ogromną grupę szafirów. To imponujące odkrycie, szacowane na wartość stu milionów dolarów, składało się z jednej grupy szafirów, która ważyła niesamowitą kwotę dwóch milionów pięciuset tysięcy karatów. Odkrycie miało miejsce w Ratnapura, na całym świecie uznawanym za stolicę klejnotów.
Nieruchomość należała do kupca klejnotów trzeciej generacji, pana Gamycz, którego ostre oko klejnotów doprowadziło go do zidentyfikowania wielkości odkrycia. Rozumiejąc znaczenie odkrycia, pan Gamycz natychmiast powiadomił władze, inicjując drobiazgowy proces czyszczenia i certyfikacji, który trwał rok. Eksperci, w tym wybitny geolog, doktor Gamini Zoysa, byli zaskoczeni grupą szafirów, spekulując, że utworzyli prawie czterysta milionów lat temu. Ten okaz, zwany obecnie Serendipia Sapphire, rozróżnia się jako największa grupa szafirów. W szczególności obejmuje rzadki szafir gwiazdowy, wyróżniający się jego unikalnym zjawiskiem optycznym. Społeczność klejnotów oczekuje z entuzjazmem, że to niezwykłe odkrycie przyciąga znaczne zainteresowanie prywatnych kolekcjonerów i muzeów. Jego wielkość, rzadkość i znaczenie historyczne sprawiają, że Serendipia Sapphire jest prawdziwym cudem natury i ludzkim odkryciem.